Witam serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Kilogram sera kosztuje czternaście złotych. Basia kupiła czterdzieści dwa dekagramy sera. Ile zapłaciła? Z treści zadania wynika, że jeden cały kilogram kosztuje czternaście złotych. A ile Basia kupiła? Basia nie kupiła całego kilograma, tylko czterdzieści dwa dekagramy. Więc teraz tak, zamienimy te dekagramy na kilogramy i to, co nam wyjdzie, pomnożymy przez czternaście złotych. Jak zamienić? No, przede wszystkim trzeba wiedzieć, że jeden kilogram ma sto dekagram, ale my mamy mniej niż sto dekagram. To będzie jakiś ułamek, tak? Jaki to będzie ułamek? zero całych, bo my musimy czterdzieści dwa podzielić na sto. zero całych i teraz tak, setka ma dwie cyfry, dwa zera, dlatego też tu będą dwie cyfry po przecinku. I czterdzieści dwa wlatuje nam tutaj w te dwie podstawki, czyli czterdzieści dwa dekagramy to jest czterdzieści dwie setne kilograma, dlatego że kilogram ma sto dekagram. No i teraz trzeba policzyć, ile zapłaciła, bo ona nie kupiła całego kilograma, tylko czterdzieści dwie setne kilograma. Więc teraz po prostu czterdzieści dwie setne pomnożymy przez czternaście. Ostatnia cyfra pod ostatnią cyfrą, przecinek nas w tej chwili nie interesuje. cztery razy dwa to jest osiem, cztery razy cztery szesnaście, jeden do góry, cztery razy zero, zero plus jeden, jeden. jeden razy dwa to jest dwa, jeden razy cztery to jest cztery, jeden razy zero to jest zero. Dodajemy te dwa wyniki do siebie. osiem przepisuję, sześć plus dwa to też osiem, jeden plus cztery to jest pięć, zero przepisuję. Ile jest cyfr po przecinku? W tej liczbie nie ma, ale w tej raz, dwa. Więc dwie cyfry po przecinku, to zero z przodu odrzucam, zostaje mi pięć osiemdziesiąt osiem. I już mogę podać odpowiedź. Basia zapłaciła pięć złotych i osiemdziesiąt osiem groszy. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.